Halo, halo, witam Was serdecznie w kolejnym filmie na Chemolu. Mamy dzisiaj piąty dzień marca, a więc w momencie, gdy to nagrywam, do początku matur zostało tylko i wyłącznie pięćdziesiąt dziewięć dni. Z tej okazji pomyślałem sobie, że nagram taki film, w którym zbiorę pięć bardzo ważnych zagadnień, które do matury trzeba mieć w małym paluszku. Dla tych, którzy jeszcze sobie powtarzają, będzie to dobra okazja, żeby zweryfikować, czy czują się komfortowo w każdym z pokazanych tematów. No a reszta będzie sobie mogła sprawdzić, czy aby na pewno są na wszystko gotowi. Zapraszam Was serdecznie do oglądania. W trakcie filmu będę wrzucać fotki zadań z matur z poprzednich lat. Jeżeli będziecie chcieli, to w kolejnym filmie będziemy sobie mogli porozwiązywać te zadania. No i teraz już bez dalszego ociągania zaczynamy. Pierwszym pewniakiem, jaki dla Was przygotowałem, to umiejętność pisania podpowłokowych konfiguracji elektronowych. Zadania z tego tematu pojawiają się zawsze i to jako pierwsze i często warte są kilka dobrych punktów. Żeby ogarniać ten temat, trzeba znać takie pojęcia jak powłoka, podpowłoka, orbital i rozumieć liczby kwantowe, jakie mają elektrony w atomach. I chyba najważniejszą praktyczną radą, jaką mogę Wam dać, jest zapamiętanie kolejności, w jakiej zapełniane są podpowłoki oraz pojemność każdej z nich, czyli ile elektronów mieści się w obrębie każdej podpowłoki. Tutaj pokazuje się często następującą mnemotechnikę, którą też Wam zaprezentuję. Tak jak możecie zauważyć, wypisałem sobie podpowłoki w obrębie każdej powłoki w taki sposób, że piszę te podpowłoki poziomo i umieszczam je jedne pod drugą. Teraz w jaki sposób zapisanie czegoś takiego może nam pomóc w zapamiętaniu kolejności, w jakiej zapełniają się podpowłoki, a mianowicie w taki sposób, że gdy zaczniemy przekreślać te podpowłoki w taki sposób właśnie ukośny do dołu, to kolejność, w jakiej ta strzałka przecina odpowiednie symbole, pokrywa się dokładnie z kolejnością, w jakiej zapełniane są podpowłoki. Czyli na początku zapełnia się jeden S, potem dwa S, potem dwa P, potem trzy S, trzy P, cztery S, trzy D, cztery P, pięć S i tak dalej, i tak dalej. Mam nadzieję, że już widzicie, o co chodzi. Tak więc jest to rzeczywiście taki bardzo łatwy do odtworzenia sposób, który możecie sobie raz w brudnopisie na maturze zapisać na samym początku i później z tego korzystać, jeżeli nie pamiętacie. Jeżeli zaś chodzi o pojemność, no to podpowłoka S mieści maksymalnie dwa elektrony, podpowłoka P mieści maksymalnie sześć elektronów, podpowłoka D dziesięć, A podpowłoka F największa czternaście elektronów. Mam nadzieję, że widzicie, że każda kolejna większa podpowłoka mieści o cztery elektrony więcej niż poprzednia. Jeżeli chodzi o ćwiczenie pisania konfiguracji elektronowych, to robimy to na przykładach pierwiastków wszystkich bloków konfiguracyjnych, czyli S, P, D i F oraz dla ich jonów. Nie ograniczajmy się tylko do obojętnych elektrycznie atomów i to jeszcze z waszego ulubionego bloku konfiguracyjnego, z którego wam to idzie najlepiej. Musimy to umieć robić dla wszystkich pierwiastków. Jeśli chodzi o wyjątki, to należy tutaj wspomnieć o zjawisku promocji, które polega na przeskoku jednego elektronu z orbitalu S na orbital D w obrębie niższej powłoki. To zjawisko jest charakterystyczne dla dwóch grup pierwiastków, a mianowicie dla chromowców i miedziowców, czyli odpowiednio dla pierwiastków grup szóstej i jedenastej układu okresowego. Naszym drugim pewniakiem jest stechiometria. Mam nadzieję, że maturzyści zgodzą się ze mną, że stechiometria znajduje sposób, żeby wepchnąć się do każdego możliwego zadania. No a to dlatego właśnie, że jest to podstawa całej chemii. Należy tutaj rozumieć, jak działa stechiometria związków chemicznych, co przydaje się w zadaniach, gdzie na przykład mamy ustalić wzór jakiejś substancji, ale też rozumieć stechiometrię całych równań chemicznych. Tego tematu najlepiej uczyć się poprzez rozwiązywanie dużej ilości zadań z ulubionego zbioru zadań wszystkich młodych chemików. Polecam zwrócić Wam szczególną uwagę na hydraty, ponieważ temat ten często pojawia się w zadaniach na maturze, a jest traktowany w szkołach po macoszemu. No i właśnie gdy ktoś dostanie zadanie z hydratem w swoim arkuszu, no to robi wielkie oczy. Tak więc opracujcie sobie proszę ten temat. Trzecim tematem, który na maturze jest absolutnie co roku, są teorie kwasowo-zasadowe. Może nie brzmi to jakoś zbyt skomplikowanie, no ale musimy czuć się komfortowo aż z trzema różnymi teoriami, czyli teorią według Arrheniusa, teorią według Bronsteda, Lowry'ego i Lewisa. Najczęściej na maturze spotykamy się akurat z tą drugą. Jeżeli chodzi o zadania, to należy spodziewać się zadania z obliczania pH mocnego i słabego elektrolitu, gdzie szczególną uwagę trzeba zwrócić na te drugie. Przypomnieć sobie trzeba takie pojęcia jak stała dysocjacji kwasowo-zasadowej, stopień dysocjacji alfa czy prawo rozcieńczeń Ostwalda.
No i oczywiście trzeba potrafić korzystać z nich w różnych zadaniach. Czwarta pozycja jest mocno napakowana, ponieważ upchnąłem tutaj aż trzy duże działy chemii, które jednak mają ze sobą wiele wspólnego, a mianowicie równowaga chemiczna, kinetyka i termochemia. Obowiązuje nas znajomość wielu procesów równowagowych, tak jak wspomniane wcześniej równowagi kwasowo-zasadowe, ale też inne, takie jak na przykład rozpuszczanie osadów czy reakcje równowagowe zachodzące w fazie gazowej. Tutaj warto przypomnieć sobie regułę przekory, jak wyglądają równania kinetyczne oraz sposób wykorzystywania prawa Hessa do obliczania efektów cieplnych reakcji chemicznych, czyli tak zwanej zmiany entalpii, delta H. Te tematy są szczególnie intensywne obliczeniowo, więc nie uczcie się ich, proszę, przez czytanie podręcznika, tylko rozwiązujcie sobie jak największą ilość zadań, aby nie dać się zaskoczyć. I ostatnim pewniakiem, który na dzisiaj przygotowałem, są oczywiście reakcje utlenienia redukcji, czyli krótko mówiąc redoksy. Podstawową umiejętnością tutaj jest określanie stopni utlenienia wszystkich atomów w danej cząsteczce. W tym celu trzeba biegle posługiwać się wzorami elektronowymi. Ponownie też nie powinniśmy się ograniczać tylko do związków nieorganicznych, w których stopnie utlenienia często znamy już na pamięć, jak na przykład stopień utlenienia manganu w nadmanganianie potasu, czyli K M N O cztery. Musimy potrafić określać stopnie utlenienia także dla atomów węgla w cząsteczkach organicznych, których no niestety, choćbyśmy chcieli, to wszystkich nie zapamiętamy. Tutaj dla odmiany również trzeba zrobić jak najwięcej zadań, przetestować sobie różne metody i znaleźć taką, która najbardziej odpowiada Wam do dobierania współczynników w reakcjach redoks. Ja osobiście najbardziej polecam metodę równań połówkowych. Uważam, że jest ona najbardziej logiczna i jednocześnie najprostsza w zrozumieniu. A co więcej, na maturze często pojawiają się pytania o równania połówkowe, no więc w zasadzie same zalety. Swoją drogą mam na kanale parę filmów o tematyce redoksowej, gdzie na przykład prezentuję metodę równań połówkowych, więc zachęcam Was do zapoznania się z nimi. I to wszystko, co przygotowałem na dzisiaj. Dziękuję bardzo za oglądanie. Tak jak mówiłem na samym początku, jeżeli chcielibyście film, w którym rozwiązuję przynajmniej niektóre z zadań, które wyświetlały się, to dajcie mi jakoś znać. Nie będzie problemu, żebym nagrał coś takiego. Byłbym Wam oczywiście bardzo wdzięczny za lajka i za subka, jeżeli Wam się podobało. I do usłyszenia w kolejnym filmie.